Co wyrabiasz? O mój Boże. Trzeba więc być w rozpaczy, żeby tylko miał dość siły.
Co się stało? Co się dzieje?
To jeszcze mi się w oczy śmieje. Nie udawaj, dość grymasów. Chcesz tu zostać.
Cóż w tym złego?
Miej rozsądek.
Cóż mi z niego, kiedy już jest dowiedzione, że rozsądku zwykłą drogą niezawodnie połączone losy nasze być nie mogą. Po cóż dawnej trwać kolei? Dalej żwawo manowcami, gdzie zadnieje blask nadziei, gdzie mniej ciemno jest przed nami. Nie rzucajmy na bok okiem, bo przepaści pewnie wkoło, ale w niebo, wzniosłszy czoło, śmiało naprzód i pod krokiem. A jeżeli stałość będzie towarzyszyć w dalszym pędzie, mimo sporów, przeszkód wielu, nie będziemy kręcić się w kółko.
Dobrze mówisz. Kroki śmiałe, ale krótko idąc zyski małe. Przekonałaś, przyjaciółko. Lepiej mówisz niż dziś rano, gdyś ucieczkę nam radziła. No ale nóż by cię poznano lub papitę ufność zdradziła.
Nie patrz w przepaść, ukochany. Tu do serca nachyl skronie. Lęk zostanie wymazany, gdy w miłości wzrok utonie.
Zostań zatem w imię Boże. Masz ode mnie pozwolenie.
Twoje pewne nie pomoże. Lubo z życiem równie cenię.
O, do stryjny trafię może. No a to wolę pod stolego, bo wiedz, iż właśnie w tej chwili miłość sobie oświadczyli. Ująć ci go łatwo będzie, pochlebiając w każdym względzie. Chwal bez miary rozum, cnoty, męstwo i uczciwość tej osoby. A kim zechcesz w naszym domu, tej zostaniesz jeszcze dobry.